Szczęść Boże, tu brat Benedykt. Serdecznie Was witam na kanale modlitewnym, który powstał z potrzeby duchowego wyciszenia, z potrzeby miejsca, w którym modlitwa nie jest występem, nie jest formą autoprezentacji, ale staje się prostym zwróceniem serca ku Bogu. Nie zobaczysz tu mojej twarzy. Wiara nie potrzebuje poklasku, nie potrzebuje światła reflektorów, nie potrzebuje rozpoznawalności. Wiara potrzebuje ciszy, skupienia i miejsca, w którym można uklęknąć bez świadków. Najważniejsze w modlitwie nie jest to, kto ją prowadzi, ale ten, do którego jest kierowana. Imię Benedykt nie jest przypadkowe. Pochodzi od łacińskiego benedictus i oznacza błogosławiony. Święty Benedykt uczył, że życie duchowe potrzebuje rytmu, że cisza porządkuje serce, a pokora otwiera przestrzeń, w której może działać Bóg. Ten duch jest mi bliski. Modlitwa, która nie krzyczy, wiara, która nie domaga się uwagi, obecność, która nie musi być widoczna. Ten kanał jest miejscem modlitwy. Znajdziesz tu przede wszystkim rozważania różańcowe oraz spokojne teksty modlitewne, które powstają w uważnym wsłuchiwaniu się w intencje, jakie zostawiacie w komentarzach. Czytam je, noszę w sercu. I często to one stają się początkiem modlitwy, którą później oddajemy Bogu wspólnie. To miejsce jest dla tych, którzy szukają wyciszenia i duchowej strawy. Dla tych, którzy są zmęczeni hałasem. Dla tych, którzy potrzebują chwili zatrzymania, choćby późnym wieczorem. Jeśli trafiłeś tutaj przypadkiem, być może to nie był przypadek. Niech ta przestrzeń będzie dla ciebie miejscem ciszy, zaufania i modlitwy, która nie domaga się słów. Szczęść Boże.